Dziś w Zakątku Kultury Głosu Kobiet chcę się z Wami podzielić moją rodzinną, świąteczną tradycją. Bo okres świąteczny jeszcze trwa. Święta się skończyły, ale nie wiem jak u Was, u nas do końca stycznia, do początku lutego jeszcze jest choinka, jest śpiewanie kolęd, jest ta atmosfera świąteczna, którą dzieci uwielbiają. Zawsze jest jeszcze płacz, jak ta choinka już, wrak choinki jest wynoszony na początku lutego, to jeszcze jest zawsze płacz dzieci i, i taki żal, że, że to już się skończyło. Natomiast na pewno kojarzycie taki moment i tego, takich momentów jest wiele w okresie świątecznym właśnie, kiedy już nawet jeszcze w święta jest po Wigilii, wszystko już jest ugotowane, posprzątane, upieczone, już rodzina, już odwiedziny rodziny są za nami i jesteśmy wszyscy zmęczeni, już kolędowanie też było i zastanawiamy się, jak tu spędzić czas jeszcze, żeby odpocząć, ale jednocześnie, żeby nie każdy poszedł w swój, do swojego pokoju, tylko wspólnie jeszcze tak jesteśmy spragnieni tego czasu rodzinnego, wspólnego, tego po prostu świętowania. No i oczywiście pada wówczas hasło, to może włączymy film. I się zaczyna, bo tak, ten film już oglądaliśmy, ten film jest może niekoniecznie dla dzieci, tamten film jest, może mógłby być, ale nie ma tej świątecznej atmosfery akurat. A na przykład ten film jest dla dzieci, jest o świętach, ale z kolei może niekoniecznie dorośli mają ochotę go oglądać. I zazwyczaj kończy się jakimś głupkowatym Kevinem albo inną świąteczną komedią, po której nie czujemy się w żaden sposób ubogaceni wewnętrznie, a niejednokrotnie mamy po prostu poczucie straconego czasu. Więc chcę Wam dzisiaj powiedzieć, że istnieje film, który jest idealny na święta. To jest film świąteczny, e, rodzinny, ciepły. Film, e, który z przyjemnością oglądają i dzieci, i dorośli. I jest tak naprawdę ten film przepiękną katechezą na temat tego, o co w te święta tak naprawdę chodzi. Ten film, gwarantuję, że po tym filmie już, po obejrzeniu tego filmu już nie będziecie oglądać Kevina. Ten film nosi tytuł Święta za dolara. O amerykańskiej rodzinie, początek dwudziestego wieku. Scenaria bardzo przyjemna, bo y, taka amerykańska prowincja, wiecie, drewniany kościółek, drewniana szkoła, y, Troszeczkę w klimacie może Heidi, Ania z Zielonego Wzgórza, może Domek na prerii, coś takiego. Ale oczywiście zima, okres Bożego Narodzenia. Rodzina jest uboga, ale mm, uczciwa i taka z zasadami, pobożna. Zmaga się z różnymi problemami. Jest w tej rodzinie kilkoro dzieci, w tym jedno niepełnosprawne. Ale myślę, że to jest właśnie szalenie atrakcyjne dla dzieci, bo dzieci uwielbiają oglądać filmy o dzieciach, bo mogą się z nimi po prostu utożsamić. I co ciekawe, moje dzieci na przykład po kilku latach już utożsamiają się z tymi starszymi dziećmi, a na przykład trzy lata temu jeszcze bliżsi byli im bohaterowie młodsi, bo tam jest kilkoro tych dzieci, chyba pięcioro bodajże. Ale nawet i trzyletnie dzieci znajdą tam coś dla siebie, dlatego że jest i koń, i piesek. Jest to film naprawdę przyjemny do obejrzenia. A wychowawczo mówi więcej niż tysiąc słów, tak bym to ujęła. Ponieważ dzieci te różne, mają różne przygody, ale jednocześnie jest, ten film przemyca taką mądrość życiową i promuje wartości. Takie wartości jak właśnie wartość rodziny, wierność zasadom, solidarność, miłość, dobro, też taką lojalność i solidarność między rodzeństwem. Odwaga, nadzieja. Przede wszystkim chyba nadzieja, bo jest to film naprawdę uroczy, a teraz mamy rok nadziei, więc to się przepięknie wpisuje w, w ten nurt. Jest to film spokojny, ale absolutnie nie nudny. Jest ciepły, rodzinny, wzruszający i myślę, że po, czy to po pierwszym, czy to po dziesiątym razie, kiedy oglądamy ten film, mamy takie, towarzyszy nam to uczucie właśnie wzruszenia, radości serca, ciepła, nadziei i mamy to poczucie dobrze spędzonego czasu rodzinnie, dobrze, wartościowo spędzonego czasu. I życzę Wam, żeby w, te, w tym okresie świątecznym, ale myślę, że już po pierwszym obejrzeniu tego filmu, ten film stanie się również waszym, waszą taką tradycją rodzinną, świąteczną, tak jak jest i u mnie. Oprócz tego życzę Wam po prostu błogosławionego nowego roku.